Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia. Duchu Święty, źródło wody żywej w nas. Duchu, pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody. Duchu, przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody. Duchu, przyjdź. Duchu Święty, Tyś mądrością niezmierzoną. Duchu Święty, Ty oświetlasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu, przyjdź i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu, przyjdź.
Tak, Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś pośród nas. Dziękujemy Ci, Jezu, że Ty dałeś nam na tej Eucharystii tak wielką łaskę. Dałeś nam siebie w swoim ciele, w swojej krwi, ale także dałeś nam swojego ducha. Jezu, zapraszamy Cię do naszego życia. Zapraszamy Cię do tego miejsca, Panie, abyś Ty przychodził i dotykał nas namacalnie, abyś, Jezu, uzdrawiał, abyś napełniał swoimi łaskami. Tam, gdzie stoisz, zapraszaj Go teraz do siebie. Zapraszaj Go do tych wszystkich przestrzeni. Zapraszaj Go do swoich cierpień. Zapraszaj Go do swoich chorób. Zapraszaj Go do swojej rodziny. Zapraszaj Go do swojego małżeństwa. Zapraszaj Go do swojego życia, do takiego, jakie ono jest. Zaufaj, że Jezus pragnie przyjść do ciebie. On dał tą obietnicę, że będzie z nami zawsze, aż do skończenia świata. Jezu, proszę Cię, przychodź do nas teraz.
Wołaj do Niego, otwórz swoje serce. Panie Jezu, pragnę Ciebie, pragnę Twojego Ducha. Pragnę, Jezu, abyś przyszedł do mnie, abyś przyszedł do mnie i do mojej codzienności, do tego, z czym się zmagam. Proś Go, On pragnie dawać Ci swojego Ducha, ponieważ Jego miłość jest hojna, Jego miłość trwa na wieki, Jego miłość jest niezgłębiona. Jezu, przyjdź do nas teraz w mocy tej pieśni. Otwieraj nasze serca, Duchu Święty, przez moc tego uwielbienia. Wołajmy do Niego, śpiewajmy z głębi serca.
Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty,
Zapraszamy Cię, Duchu Święty. Wylej się na nas, Duchu Święty.
Przyjdź i rozpal nas, i utul nas, miłość nam daj. Przyjdź i rozpal nas, i utucz nas, miłość nam daj.
Przyjdź.
Duchu Święty, Duchu Święty, Duchu Święty,
Jezu, daj nam ducha w mocy tej pieśni.
Przyjdź
Rozpal,
i utul nas, miłość nam daj.
utul, przyjdź.
Przyjdź i rozpal nas, i utul nas, Miłość nam daj.
Panie Jezu, proszę Cię, abyś przechadzał się po tej świątyni, abyś podchodził, Panie Jezu, do tych wszystkich utrudzonych, którzy w swoim sercu mają jakiś lęk, strach, którzy boją się o swoją przyszłość. Przyjdź, Panie Jezu, zabieraj teraz wszelki niepokój. Panie Jezu, przychodź do chorych. Jezu, dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Stajemy tutaj z wiarą i prosimy Ciebie o to, abyś dotykał naszych chorych ciał, abyś uzdrawiał, Panie, te osoby, które zmagają się. Jezu, z bólem kręgosłupa, proszę Cię, Jezu, w imię Twoje niech będą uzdrowione. Panie Jezu, potwierdzaj głoszenie Twojej dobrej nowiny pośród nas. Jezu, przychodź z mocą do nas, także do naszej słabej natury, Panie. Uzdrawiaj nasze ciała. Panie Jezu, uzdrawiaj nasze krążenie, nasze żyły. Dopełniaj, Panie Jezu, wszystkich tych uzdrowień. Przyjdź, Jezu, uzdrawiaj także naszą psychikę. Daj pokój serca, Jezu. Zabierz lęk. Tam, gdzie stoisz, oddaj Mu teraz swoją chorobę. Oddaj Mu z wiarą teraz swój smutek. Oddaj Mu to, ponieważ On chce to od Ciebie. Uwierz, wypłyń na głębie, nie bój się chodzić po wodzie. Panie Jezu, przychodź jeszcze mocniej do nas tego wieczoru w mocy tej pieśni. Uwielbiajmy Go. Niech moc uwielbienia nas napełnia, uzdrawia, daje nam to, czego tak naprawdę potrzebujemy. Oczami wiary patrz na Jezusa, patrz z głębi serca.
Zerwałem kajdany niewoli, obmyłem Cię krwią przenajdroższą, darowałem nowe imię, abyś żył. Nazwałem Cię przyjacielem, dałem Ci godność królewską, napełniłem Duchem Świętym, abyś żył. A więc żyj.
Uwielbiaj, uwielbiaj Go całym sercem, całym sobą,
Jam zmartwychwstał, a więc żyj.
całym swoim ciałem.
Jam Twój A więc żyj.
Daj się porwać Jego miłości.
Jam zmartwychwstał, a więc żyj. Jam Twój Bóg. Zerwałem kajdany niewoli, obmyłem Cię krwią przenajdroższą, darowałem nowe imię, abyś żył. Nazwałem Cię przyjacielem, dałem Ci godność królewską, napełniłem Duchem Świętym, abyś żył. A więc żyj. Jam zmartwychwstał, a więc żyj. Jam Twój Bóg, a więc żyj. Jam zmartwychwstał, a więc żyj. Jam Twój Bóg.
On pragnie Twojego serca. On pragnie, abyś otworzył to serce szerzej właśnie dziś, tego wieczoru, abyś jeszcze mocniej zaufał w to, że On tutaj jest, że On patrzy na Ciebie, na całe Twoje życie, takie jakie ono jest, czasami zagmatwane. Jezu, proszę Cię, przyjdź do tych osób, które próbują Ciebie poszukiwać, które może jeszcze Cię niebie, nie, Ciebie nie spotkali tak na sposób żywy, ale gdzieś w głębi serca pragną tego, chcą się na to otworzyć, chcą spróbować. Duchu Święty, przyjdź do tych serc. Przedzieraj się przez te szczeliny, Duchu Święty, i wlewaj swoją miłość. Przyjdź z darem uzdrowienia serc, przyjdź z darem uzdrowienia przeszłości, wszystkiego tego, co boli. Otwórz się teraz. Oddaj Mu to, nie bój się. Miłość pragnie Ciebie spotkać. Miłość pragnie do Ciebie przyjść.
Karia la Siria nanna la Maria la Karia la Siria nanna la Kiria nanna la Maria la Sar. Przyjdź, Duchu Święty, ze swoimi darami i charyzmatami. Rozpalaj, Duchu Święty, charyzmat prorocki. Rozpalaj, Duchu Święty, charyzmat uzdrawiania. Panie Jezu, spraw, abyśmy mieli wiarę charyzmatyczną do tego, aby na chorych kłaść ręce, aby z wiarą prosić o uzdrowienie. Proś Go, proś Ducha Świętego, aby rozpalał w Tobie te charyzmaty, które chce Ci dać. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, niech Twoja moc zagości w naszym życiu tego wieczora. Przyjdź, Panie. Śpiewajmy Mu, uwielbiajmy Go.
Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, daj nam zielone.
Pragnij Jezusa.
Jezu cichy i serca pokornego,
Niech nasze serca
uczyń serca nasze według serca Twego.
pragną imienia Jezus.
Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a swoje zielone nam daj.
Jeszcze mocniej.
Nam daj. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a daj nam zielone. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a swoje zielone nam daj.
Nam daj.
Jezus, Jezus, to imię Jezus. Na to imię zegnie się wszelkie kolano. Panie Jezu, spraw, aby Twoje imię jeszcze mocniej zagościło w naszych sercach, abyśmy z wiarą w naszej codzienności wypowiadali Twoje imię Jezus. I wtedy, kiedy będziemy wołać imię Jezus, Panie, niech niebo zstępuje do naszych serc. Niech dzieją się cuda, Panie, przez to proste słowo Twojego imienia, Jezus. Niech nasze serca z odwagą wołają tego imienia, Jezus, Jezus, Jezus. Duchu Święty, wypisz pędzlem miłości, Bożej miłości, imię Jezus w naszych sercach. Niech to imię teraz nas uwalnia, uzdrawia i przez to imię niech Duch Święty teraz zstępuje na nas. Niech się wylewa. Przyjdź, Duchu Święty, przychodź do nas w mocy tej pieśni.
Największym skarbem, jaki w życiu mam,
Możesz podnieść swoje ręce.
jest mój
Przez ten gest
Jezus,
Bóg jest uwielbiony,
Jezus,
a my sprowadzamy niebo do naszych serc.
Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój
Tylko Ty, Jezu,
Jezus,
tylko Ty, Panie.
Jezus, Jezus, mój Pan.
Jezu.
Największym skarbem, jaki w życiu mam,
Śpiewaj Mu głośniej.
jest mój
Niech usłyszy nas całe niebo.
Jezus, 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 mój Pan.
Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan. Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan.
Jeszcze raz śpiewajmy.
Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan.
Z wiarą.
Największym skarbem, jaki w życiu mam, jest mój Jezus, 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 mój Pan.
Jezu, głęboko wierzę, że Ty teraz napełniasz nasze serca taką Bożą radością, obecnością Twojego oblicza w naszej duszy, w naszych sercach. Proszę Cię, Jezu, aby ten wieczór napełniał nas Twoim duchem na całe najbliższe dni, abyś Ty, Jezu, w naszym życiu, w naszej codzienności dawał nam odczuć, że Ty jesteś, Panie, że Ty jesteś blisko. Ufaj Mu, bracie, siostro, ufaj, że On jest blisko, blisko Ciebie zawsze. Nawet jeżeli Ci się wydaje, że Bóg jest gdzieś w oddali, On jest bardzo blisko Ciebie, ponieważ On Cię kocha. On z miłości umarł na krzyżu. On z miłości tutaj jest pośród nas. A my tak naprawdę pragniemy tylko jednego – miłości. Pragnijmy tej czystej Bożej miłości. Nie tego świata, nie tej ułudy, ale Bożej miłości.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.